Dzień dobry. Witamy w programie z cyklu Zawodowi Zawodowcy. Celem naszego programu jest jak najlepsze przedstawienie Państwu wybranego zawodu. Porozmawiamy z przedstawicielami branży, zobaczymy statystyki, poznamy wady i zalety wykonywania danej pracy. Będzie też słowo od eksperta. Zapraszamy przed odbiorniki i życzymy niezapomnianych wrażeń. Kto wie, może to właśnie dzisiejszy program będzie dla Państwa inspiracją do zaplanowania własnej kariery.
Po wstąpieniu Polski do Unii Europejskiej zaszło wiele zmian na rynku urządzeń dźwigowych, nie tylko pod względem postępu technicznego, ale także w zakresie przepisów i uregulowań związanych z bezpieczeństwem tego sprzętu. Zwiększająca się ilość urządzeń dźwigowych wymaga większej liczby nie tylko osób, które je obsługują, ale także specjalistów uprawnionych do ich konserwacji. Aby lepiej przygotować kandydatów do pracy konserwatorów dźwigów, wprowadzono nowy zawód – technik urządzeń dźwigowych.
W studiu gościmy ekspertkę, która przybliży nam trochę ten zawód. Witamy.
Dzień dobry.
Chcemy opowiedzieć naszym widzom o zawodzie technik urządzeń dźwigowych. Zacznijmy od wyjaśnienia, na czym on polega.
Urządzenia dźwigowe stały się powszechne, ułatwiając nam życie codzienne i pracę. Standardem jest winda niemal w każdym hotelu, apartamentowcu czy centrum handlowym. Niezbędna jest w szpitalach czy urzędach. Istnieje wiele rodzajów dźwigów używanych w budownictwie i transporcie. Nie dziwi więc fakt, że potrzebne są osoby, które się tymi dźwigami zajmują. Spójrzmy na szczegóły.
Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie technik urządzeń dźwigowych powinien być przygotowany do wykonywania następujących zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji E L E zero osiem montaż urządzeń dźwigowych, montowania podzespołów mechanicznych i hydraulicznych urządzeń dźwigowych, montowania podzespołów elektrycznych i elektronicznych urządzeń dźwigowych, montowania obwodów elektrycznych i hydraulicznych urządzeń dźwigowych, organizowania prac związanych z montażem urządzeń dźwigowych. W zakresie kwalifikacji E L E zero dziewięć obsługa i konserwacja urządzeń dźwigowych, wykonywania czynności związanych z obsługą i konserwacją urządzeń dźwigowych, organizowania prac związanych z obsługą i konserwacją urządzeń dźwigowych. Na co dzień zajmuje się montażem, obsługą, konserwacją i modernizacją urządzeń dźwigowych takich jak suwnice, żurawie, dźwigniki, wyciągi towarowe czy windy osobowe. Pracuje zazwyczaj w pomieszczeniach zamkniętych, często na dużych wysokościach, na przykład w szybach windowych lub jako operator żurawia. Odpowiada za bezpieczeństwo osób pracujących lub korzystających z urządzeń dźwigowych.
Mam do Pani kolejne pytanie. W jakich miejscach taka osoba może znaleźć zatrudnienie?
Najczęściej jest to praca w przedsiębiorstwach produkujących urządzenia dźwigowe, w firmach sprzedających i serwisujących urządzenia dźwigowe oraz w pogotowiu dźwigowym. Można także prowadzić własną działalność gospodarczą.
Zanim poproszę Panią o wypowiedź o wadach i zaletach wykonywania tego zawodu, połączmy się z naszą reporterką w terenie, zobaczmy i posłuchajmy, jak wygląda ta praca w praktyce. Halo Marto.
Co? W windzie się zacięłaś, a tutaj obok, tak? A, ale nie, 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 proszę cię, nie wzywaj pana, co? No bo ja właśnie z nim wywiad przeprowadzam. Ojejku, dobra, daj spokój, no, no posiedź chwilę jeszcze w tej windzie, nic ci nie będzie.
Marto, jesteśmy na wizji.
Jesteśmy, tak? A... Dzień dobry. Dzisiaj moim i państwa gościem jest osoba, która na dźwigach zna się jak mało kto i która ratuje nas w sytuacji, kiedy na przykład zatniemy się w windzie.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jak to się stało, że wykonuje pan ten zawód?
Mechanika interesowała mnie od zawsze. I nieważne, czy to samochody, czy inne maszyny, dla mnie ważna jest sama konstrukcja i działanie. Skończyłem klasę mechaniczną w technikum i miałem nadzieję, że uda mi się znaleźć pracę w branży metalurgicznej, bo słyszałem, że tam są dobre zarobki. Los jednak chciał, że zostałem pomocnikiem konserwatora w firmie serwisującej urządzenia dźwigowe. I szczerze mówiąc, jestem bardzo zadowolony. Zdobyłem pełne uprawnienia i teraz sam pracuję jako konserwator.
Dziękuję. Do rozmowy wrócimy za chwilę, a tymczasem łączymy się ze studiem.
Dziękujemy za przekazane informacje. Przejdźmy do prezentacji dobrych i tych gorszych stron omawianego zawodu.
Tak, oczywiście. Wykonywanie każdej pracy ma swoje zalety, ale też i wady. Zobaczmy porównanie. Zalety wykonywania zawodu technik urządzeń dźwigowych. Dobre zarobki. Samodzielne stanowisko pracy. W większości przypadków praca w pomieszczeniach zamkniętych. Wady wykonywania zawodu technik urządzeń dźwigowych. Narażenie na wypadki oraz praca na dużych wysokościach. Konieczność zdobycia specjalnych uprawnień do obsługi urządzeń dźwigowych lub ich konserwacji. W pogotowiach dźwigowych praca wykonywana jest także w godzinach nocnych.
Dziękuję. Połączmy się raz jeszcze z naszą reporterką w terenie. Halo Marto.
Halo, studio, jestem na miejscu.
Czy mogłabyś zapytać swojego gościa, jakie kompetencje trzeba mieć, by wykonywać ten zawód?
Jak sam pan słyszy, mój kolega w studio ma jeszcze do pana pytanie. Nasi widzowie zapewne również są ciekawi, co powinno cechować osobę pracującą w tym zawodzie.
Powiem krótko. Trzeba znać się na mechanice i konstrukcji dźwigów, czyli wiedzieć, co i jak ma działać. Być dokładnym, cierpliwym i czujnym. Pamiętajmy, że od nas zależy bezpieczeństwo ludzi korzystających z dźwigów.
Dziękuję za uzupełnienie. A my przygotowaliśmy dodatkowy materiał, który przybliży Państwu ten zawód.
Czynności, które między innymi wykonuje technik urządzeń dźwigowych. Montuje urządzenia dźwigowe, ocenia stan techniczny urządzeń dźwigowych, wykonuje czynności związane z obsługą i konserwacją urządzeń dźwigowych, dokonuje modernizacji urządzeń dźwigowych, organizuje prace związane z montażem, obsługą, konserwacją i modernizacją urządzeń dźwigowych.
Otrzymaliśmy sporą garść bardzo ważnych informacji. Pani ekspertko, muszę dopytać, czy są jakieś przeciwwskazania zdrowotne do wykonywania tego zawodu?
Z uwagi na charakter pracy nie jest ona polecana osobom cierpiącym na lęk wysokości oraz zaburzenia równowagi. Przeciwwskazaniem są także znaczne upośledzenia sprawności kończyn oraz poważne wady wzroku i słuchu. Na zakończenie chciałabym dodać: przy wyborze zawodu przyglądajmy się uważnie swoim predyspozycjom i zainteresowaniom. Pamiętajmy, że każdy zawód jest potrzebny i znajdzie swoje miejsce na rynku pracy.
Dziękuję Pani za obecność w studio. Dzięki wiedzy naszych ekspertów i pracy redaktorów w terenie poznaliśmy bliżej kolejny zawód, jego specyfikę i wymagania. Dzisiaj już się żegnamy. Dziękuję i do zobaczenia.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik urządzeń dźwigowych, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum pięć lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki E L E zero osiem i E L E zero dziewięć. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik urządzeń dźwigowych. Ścieżka druga. Kwalifikacyjne kursy zawodowe E L E zero osiem i E L E zero dziewięć lub dwa lata pracy w zawodzie lub dwa lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji E L E zero osiem i E L E zero dziewięć egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik urządzeń dźwigowych.